Trenerze, drużyna wróciła po dwóch tygodniach przygotowań w Radenci. Jak mógłby pan ocenić ten czas przygotowań?
No dla nas bardzo ważne, że mogliśmy popracować w bardzo dobrych warunkach. Mieliśmy bardzo dobre boisko. Mieliśmy ośrodek, w którym bardzo dobre wyżywienie, także to wszystko, co profesjonalni piłkarze potrzebują, było na miejscu, a najistotniejszym z tym wszystkiego to był punkt, że mieliśmy bardzo silnych sparring partnerów, gdzie mogliśmy po prostu poznać nasze słabsze strony i tu nad tym będziemy teraz pracowali jeszcze to ostatni tydzień przed Ligą Europejską, a później przed Ligą.
Czy można postawić jakąś indywidualną laurkę jednemu z zawodników? Kto pana zaskoczył pozytywnie?
No jest wielu zawodników pozytywnie, bo, bo zrobiło postęp z tego, co było widać w tych meczach. Na zmęczeniu tym bardziej można jeszcze zobaczyć, co, co szwankuje, ale też jest grupa piłkarzy, która walczy o to, żeby grać w podstawowym składzie. Niektórzy walczą, żeby dostać się do osiemnastki i to jest ważne, że wszyscy z tych zawodników mają właśnie jakiś cel i to, i to po nich widać.
Drużyna została wzmocniona bardzo mocno jeszcze przed rozpoczęciem przygotowań. Jak nowi zawodnicy wkomponowują się w zespół?
No tu jest rzeczywiście, ułatwiło nam to, że, że wcześniej ci zawodnicy byli, że wielu tych zawodników już w sparingach gra, że wiemy po prostu, na co ich stać i teraz trzeba to przełożyć już na, na mecze ligowe i oby oni to pokazali na boisku, że będą dużymi wzmocnieniami, bo jednak boisko zawsze wszystko weryfikuje.
Do meczu w Lidze Europy pozostał niecały tydzień. Jak będą wyglądały przygotowania tuż przed wyjazdem na Słowację?
No teraz cały tydzień na miejscu będziemy trenować, także tutaj się przygotowujemy do, do tych te ostatnie szlify i później w środę już rano wyjeżdżamy, tam będziemy mieli trening na, na stadionie w Dunajskiej Stredzie.
Czy wszyscy zawodnicy są do dyspozycji przed meczem w Lidze Europy?
No mamy kilka problemów, tam mniejsze czy większe urazy, ale na razie, na razie czekamy z diagnozami i zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że, że będą wszyscy zawodnicy do dyspozycji.